Dobra, zaczynamy TikToczki. Dawid Jasper pierwszy.
Tata za szyję złapał, tak. Tak mnie za szyję złapał i powiedział, że jestem k***ą jebaną, jestem synem i że jutro nie będzie modemu i nie będę robił live'a. Jestem synem i że jutro zabiera mi modem i że jutro live'a nie będzie. Tak powiedział, widzowie. Złapał mnie tata.
No to trochę <laughs> smutne. Jezus. Aj. Łódź.
Ludzie są k***a za ścianą.
Ej, podobno jak się uśmiecham, to źle wyglądam z tym wąsem.
Ludzie są k***a.
Ej, on jest takim creepem, k***a. On jest takim creepem. Ej, przypuśćmy, wchodzisz do piwnicy i widzisz takiego gościa i ja tylko robię taki krzyk. Aaaa! I uciekam. Przysięgam. Widzę takiego gościa i jest krzyk. Albo wypi*** stąd, żulu.
I'ma skip town, see my wrist drown. Everybody wanna fuck with me for benefits now.
A pier... Ej, dobra. Ja też myślałem, że ja tak wyglądam, jak miałem tak z czternaście lat. Ja myślałem, że jak ja założyłem na przykład takie ciuchy, to że ja jestem gigaszefem. Poważnie mówię. Idziesz do szkoły, czujesz się jak gigaszef, dopóki nie zobaczysz zdjęcia sprzed dwóch lat, nigdy nie uświadomisz sobie, jak wyglądałeś jak zje... Dlatego cały czas teraz noszę czarne ciuchy, bo to jest bezpieczne. Marta mi mówi: cały czas ubierasz się tak basicowo, ubierz coś ciekawego. Ale ja myślę, że jak zobaczę zdjęcie za dwa lata, to nie będę wyglądał jak, nie wiem, postać z anime, tylko będę wyglądać jak y, dorosły człowiek.
Czekoladka truskawkowa! Czekoladka truskawkowa!
I to jest najwspanialszy człowiek. Szczerze, chciałbym być taki k***a uśmiechnięty jak Dawid Jasper.
A. E? A. Ale mam silny bi, bi, bi.
Ileś ty wychlał dzisiaj tego?
Kur... Małpi gaj ma w ręce, co?
Ej, ja też miałem kiedyś taką sytuację, że kiedyś jechałem na trening i byłem w podstawówce i chciałem przejść przez takie błoto i myślałem, że wiecie, że tego błota jest no tak minimalnie, nie? I kur... wszedłem w to i miałem błota po kolana i tak szedłem przez to błoto i szli ludzie z gimnazjum, tacy starszacy, i oni patrzą się na mnie i się tak zatrzymali i się śmiali ze mnie. Źle się czułem wtedy. Ale szedłem dzielnie, dalej.
O, znowu priert. Oj. <laughs> Ej, bąki mi idą. <laughs> I jestem szczęśliwa. Żeby nie było znowu hejtu. A, dupę mi dzisiaj rozwali. Jestem zadowolona.
O fu! O...
I'm a savage.
Ja p... Co jest z go... Wicu, co ty lajkujesz?
Patrz jaki rower, zaraz, zaraz bierzemy ten rower i odjeżdżamy. Przyjeżdżaj tutaj. Po jaki rower, tu jakaś młodzież stoi. Bie... My, my, my tu przyjeżdżamy, od... bierzemy te rowery i odjeżdżamy ją, man. Przyjeżdżaj tu. Ale masz zajebisty rower, zaraz będzie mój. Tak, mój.
O Jezus. Ej, ja kiedyś miałem taką sytuację, że zjeżdżałem z górki u mojej babci na takie miejsce, gdzie są te takie wszystkie k***a działki, nie? I była taka sytuacja, że zjeżdżałem rowerem i jak był koniec tych działek, to były takie jakby k***a drzwiczki, ale nie było tych drzwiczek, nie? Rozumiecie? Czyli taka framuga tylko metalowa. No i ja chciałem jechać tym rowerem i tak przejechać przez te drzwiczki. I miałem tak, tak, boję się na przykład tego trochę do tej pory. I tam ludzie przychodzili, więc ja zwolniłem i jak oni przeszli, to ja chciałem przejechać przez tą framugę i zahaczyłem rowerem i się wypierdoliłem, oni się śmiali ze mnie.
Bojówki! Je bojówki!
Coś się dzieje.
Babcia, ja nie śpię, ja sram! Woda z góry kapie, babcia! Weź się do sąsiadów przejdź! No babcia!
Jezus, ale wy jesteście śmieszni, hejterzy, serio? Wam się tak nudzi w ferie. Pouczcie się lepiej, a nie migoszacie filmy za nic.
Okej.
Wiem, co to Spotify. Wiem, ale chodzi o to, że załóżmy, ja po co ja mam płacić parę razy miesięcznie? Po co? Jak można sobie włączyć Eskę lub Polo T V lub inne te, taki był Disco Music Polo, no, o, albo kasetę się można włączyć.
A i cały czas się patrzę, jak ogólnie są TikToki i ktoś gra, nie? Jest na dole ta gierka. To ja na przykład sobie po prostu patrzę, jak ta gra trwa na dole. I mam w dupie, co tam się dzieje, nie? No tak.
YouTube można sobie włączyć.
No można. No rację ma Kazik. Ej, to jest jak ten dźwięk z pornosa.
No ciąg. Ciąg fajka. Ciąg.
Ej, czy ktoś z was miał kiedyś taką sytuację, że wiesz, że palił sobie szluga i starzy mówią tak, będziesz się k***a palić teraz? Ja, no ja nigdy nie miałem czegoś takiego, więc... <laughs> więc tylko potrafię sobie to wyobrazić. O fu! To jest... Oglądam najobrzydliwsze TikToki, jakie można, mogą być. Dobra, ej, tak szczerze, no takie jedno slapnięcie to by przecież nic nie zrobiło, nie? A mógłbym mu na przykład dać z jeden milion.
Ojca obudzisz.
Już wiem, zaproponowanie mi pracy ochro, ochron, w ochronie będę banował. Każdego.
Tylko spróbujesz wejść do mnie na live'a i to napisać. Ode mnie dostajesz bloka i od Serafiny również. I nie będzie takiego śmiechu. Takiego
Ej, dobra, ja mam takie pytanie, ile oni kur... zarabiają z tych streamów na TikToku, że oni robią takie rzeczy? Niech mi ktoś powie, bo tam wchodzisz na TikToka i wchodzisz w streamy i tam co drugi jest takim z***em jak on i ona. Przysięgam. Skrzyneczka jest, skrzyneczka. A tutaj dwie osoby, które tutaj możecie zobaczyć, yy, też możecie być na ich miejscu, a jak to zrobić? To jest bardzo proste, musicie serduszkować, tapujemy, tapujemy. Dobra, miałem kiedyś taką sytuację, miałem kiedyś taką... Przysięgam, przepraszam, miałem taką sytuację. Miałem sytuację taką, że pracowałem kiedyś w pizzerii. Uczyłem się na pizzermana, nie? I na początku oczywiście tam wiesz, jak jesteś nowy na kuchni, to co? Kroisz, myjesz naczynia, nie wiem, makaron robisz, jakieś tam takie chumuje. No i tak po, po tym jednym dniu ten, ten szef tej restauracji mówi tak: młody, jaki ty jesteś kurwa dobry w tym wszystkim, nie? Mi tak ego podbił, mówię, no pewnie, że jestem, jestem bardzo dobry w tym wszystkim, co tutaj się robi. I, i później on mówi tak, ja muszę jechać na trzydzieści minut, zrobisz jedną, dwie pizze, będzie super. Mówię, zrobię, no pewnie, że zrobię, zrobię, co ja mam nie zrobić. Ja nie zrobię, pewnie szefie. Tfu. Przybiliśmy sobie grabę, On wyszedł, oczywiście umyłem później ręce, bo to ważne w gastronomii. No k***a, wrócił, pizza rozjebana, całe wszystko, tak z dwadzieścia osób czekało na mnie, nie wiedziałem, co się dzieje, siedziałem w kącie, popłakałem się prawie i już nie chciałem tam pracować, bo mi pizza spadła i piec się rozwalił, tak, znaczy pizza w piecu. Zajebiste!
A może jestem gejem? Jezu. Jestem
Ej, dobra, ale szczerze, smakowe piwo jest zajebiste, kocham smakowe piwo.
Because tonight will be the night that
Czemu po prawej jest napisane Mandzio? No dobra. To tyle z TikToków.